Dobra, dzisiaj nagrywamy Skywarsy znowu ze specjalnym gościem, ale teraz nie powiem jego niku. trzy, dwa, jeden, start.
Witajcie w razie co. Mogę wam podpowiedzieć. Wbiłem sto subów.
To, to, to chyba każdy wie.
Ule, tu są epickie rzeczy.
Oh my god, sześć koksów.
Jo.
<laughs> To mnie, ja myślałem, że są gość.
Miecz diamentowy.
A teraz masz przesykane.
czternaście koksów. Ile koksów? A nie, idzie można się.
Ja nie mam. Wiesz, jak to przeszkadza, to taka majka. Dobra.
Ale dobra. Po... Wezmę.
Ja nie mogę.
Wzmocnienie skoku.
Dobra, to...
Muszę wszystko poukładać.
No, ja mam jeszcze wędkę.
Masz wędkę? Ja nie będę używał wędki, to co?
Też masz wędkę?
Mm, no ja mam diamentowy miecz.
Ja też.
Ostrość pięć. Też masz ostrość pięć?
Nie. Tu masz jednak lepszy miecz.
Żartuję, mam zwykły diamentowy miecz.
Zwykły?
No. Poczekaj, te płotki. Ja sobie robię porządek w epipunku.
Czekajcie.
A ty? Będę miał...
No chyba też będę musiał.
Ja nie mam żadnego kilofa.
Ja też nie mam.
Ej, masz jakieś bloki? Mam też.
No, tak jak kotę.
Ja idę na tę drugą mapkę, bo tam będą jeszcze bardziej kozackie rzeczy. Żeby, ale żeby...
Pilnuj się na, pilnuj się na T N T.
Cheatuję!
Nie, miałem.
A pokaż miecz.
Odrzut jeden.
O ty.
<laughs> A jaki masz enchant?
No nie lubię żadnego. Bo, a jeszcze mam ten. Mam jeszcze ten żelazny. Jeszcze, ale to jest z niezniszczalnością. A ile masz koksów?
Sześć.
Ja mam czternaście.
O ty.
Teraz już plus dziewięć. Pogromca nieumarłych.
Ja nie mogę. Mogło być jeszcze gorsze.
Niezniszczalność. Szybkość! Ja na sześć minut.
Ty się pilnuj, bo ja mam siłkę.
Ja też mam dwie szybki.
Ty. Są podobne skrzynie. A to pomyśl, co będzie na środku.
Ja nie idę jeszcze na środek. To koniec.
A ja już, ja już, ja już jestem przy, przy środku.
Przy mnie jesteś.
Nie. Bo jestem, jestem...
Ja nie idę na środek, bo tam będzie bez sensu. Najlepsze są przecież startowe rzeczy zawsze.
Widziałeś.
A ty mów coś do widzów, a nie tak rozmawiamy ze sobą, a widzowie to co?
No nie wiem, co tak na początek gadać.
A ja bloków nie wziąłem. Ja nie idę od razu na środek. Po co?
A ja mam szybkość.
Mhm.
Po co ja rzuciłem to, ale nie wiem.
No to może będzie.
Będziesz chciał mnie spychnąć teraz.
Tak. Gdy jestem już nad tobą.
Co?
<laughs>
Nie jesteś.
A powiedz, to powiedz, gdzie ja jestem.
Wilczo czy świnio, spierdziałeś się.
Nie.
Żartuję, żartuję.
Głupie to jajko to.
Ostrość jeden, o.
Co?
Siedem koksów. Mam stak refili. No.
Ja mam trzydzieści trzy.
Idziesz po mnie.
No tak.
No sobie wszystko na powoli.
Nie.
Wydałeś? Wydałeś?
Nie, jeszcze nie. Czekam na ciebie.
Ja sobie wszystko po O T N T. Mów coś do widzów.
Weź się zamknij.
Woda?
No jasny. No. Wychodź stamtąd, a nie, że nie. Nie, ja się tam buduję do ciebie.
Nie. Ja nie wyjdę.
To... Ja nie mogę, pomyliłem się z... Pomyliłem się... Się z... Pomyliłem się, pa... Przeczytałem sobie jako... Ko... Fuck, teraz nie mogę tak powiedzieć normalnie.
I co, na środku są kozackie rzeczy?
Nic nie widzę. Na razie tu nic nie widzę.
Bo tam nie ma skrzynek. Na środku jest arena P V P. Jakbyś nie wiedział.
Co?
A ja mam trzydzieści koksów.
Oh fuck. Jeno, spróbuj. Jeno, spróbuj. <laughs> Jeno, spróbuj. Jeno, spróbuj, jeno. Mówię, jeno, spróbuj. Buduj się, buduj się. Jeno, spróbuj. Nie. Nie, ja jeszcze raz.
Ktoś dodał?
Ja.
Ktoś dodał? Ja się przecież... Strać mi się.
Dobra, parkour.
Padłeś.
<laughs> Jaki ty jesteś nubek. A kto nas zaatakuje, no to co się dziwisz, że przegrywasz.
Ja nie mam jak teraz stąd wyjść.
Znowu spadłeś.
Spierdziałeś się, tak?
Nie, nieprawda.
<laughs> Jak to nieprawda?
No nieprawda. Co ty kłamiesz?
Fuck.
Widzów nie okłamuj.
Jak przegrałem znowu. No nie.
Nie widzę, jak ty spadasz cały czas.
Ej, na mapce, na jedno... Ty, tu, na takiej wyspie to ile jest skrzyń?
Na pewno dużo.
Ciągle to widzę. To, to jest tylko jedna skrzynia.
Szkoda, że perełek tu nie ma.
Tak? Czy w...
No. Teraz ja zrobię mega parkura. O nie, gdzie ja rzuciłem potkę? Przepaść. I no spróbuj.
Jak już jestem tu...
Zobacz, patrz na mnie.
Fuck.
Jakbym spadł. Widziałeś to?
Zadanie, wiesz? Bo jestem dużo za tobą, tylko nie wiem, czy iść na ciebie.
Możesz. Ja bym chciał, żebyś szedł na mnie. Sześć koksów. Mam czterdzieści dwa koksy. O, i diamentowy kilof. Trucizna.
No nie, to jeszcze gorzej dla mnie, tak? Ona nie może się zamknąć. To jest, nie może zam zamknąć. Bo ona ciągle tak musi śpiewać. Musi normalnie. Idę w twoją stronę. I ja no mnie ściągniesz.
Widzę.
Bo tam już drewna nie ma.
Gdzie ty kurde? O.
I teraz jestem na następnej wyspie. Hmm.
Jakie rzeczy?
No to samo.
Fuck you, bitch. Pokaż to. Ostrość ile?
Smoga. Jeszcze gorzej.
A masz łuk?
Nie.
Dobrze.
Ale mam jajo.
No tam jakie gówno zdziałasz.
No wiem. Czyli nic.
A wiecie, widzowie, że Wiktor jest fajny?
Chyba ty. A to ja.
<laughs> Wiktor to taki nubek w grę.
Zobaczymy, czy ci teraz zabiję. Jak się ci panę teraz tutaj.
Same jak sobie rzeczy mam.
Nie gadaj. Ja sobie...
dwadzieścia osiem koksów!
Dwa... Ile?
Ostro siedem kilo.
O, coś diaksowy kilof?
No. Nie. Nie wiesz. I czernie. Chociaż to jest lepsze, to? To mnie klepie?
No tak.
Nie. Wiktor.
No.
Mama woła na kaszankę.
<laughs> Przed tobą byłem.
Co? Jo?
No.
O nie, ty mnie zwalisz teraz.
Miałem jump boosta jeszcze.
Masz?
Miałem. Jak ja ci dam kampis tam. Wiesz, że ja nic nie mam. To na serio nic nie mam. No chodź tu, chodź tu. No chodź tu. <laughs> Spadaj. O nie, mam trzy H P.
Tak. Zrąbałem to na, na maksa.
A czemu na mnie? O kurwa. Nie mam bloków.
Jestem już tu za tobą. Bo się poszłem po drugiej, za drugą stronę, na drugiej stronie jestem teraz.
Nade mną.
No tak około. Tak można powiedzieć.
Gdzie twój śmierdzący nick?
Jestem z tobą już. Koło ich? Czy co, bo to mnie teraz wkurza.
Ty kurwa.
Koło ciebie nie widać. Widzisz mnie w ogóle? Bum bum.
O nie, ja też! Koks, koks, koks. Dobra, to by było na tyle, siemanko. Bo idę srać.